Dzisiaj robimy chińszczyznę, a potrzebne do tego będą piersi z kurczaka 600 g pokrojone w większą kostkę, jeden cały por pokrojony w talarki, liście z kalafiora pokrojone w większe lub mniejsze kawałki, 200 g pieczarek pokrojone w pół talarki, jedna duża czerwona papryka pokrojona w większe kawałki, makaron typu spaghetti 250 g, 4 ząbki czosnku przyciśniętego przez praskę, olej sezamowy, przyprawa do chińszczyzny, sos sojowy, sól i olej lub oliwa do smażenia. Najpierw podsmażamy piersi z kurczaka. Piersi już się smażą. Można dodać teraz por, kalafior. Teraz wszystko dobrze smażymy. Po około 5 minutach dodajemy pieczarki, czosnek i przyprawy, sól, przyprawa do chińszczyzny, około 2 łyżek stołowych i wszystko smażymy. W międzyczasie gotujemy wodę na makaron. Po około 5 minutach możemy dodać paprykę i sos sojowy.
Trzeba to smażyć jeszcze jakieś 4 minuty, aż lekko zmięknie papryka. W międzyczasie makaron trzeba przełamać na pół i dodać do gotującej się wody. Po około 4 minutach chińszczyzna jest gotowa. Teraz tylko trzeba poczekać na makaron. Gdy makaron jest już gotowy, odlewamy go, ale nie płuczemy. Gorący dodajemy do naszej chińszczyzny. I dodajemy łyżkę oleju sezamowego. Teraz wszystko trzeba dobrze wymieszać. Nasza chińszczyzna będzie gotowa. A tak wygląda gotowa chińszczyzna. Smacznego! Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę, zasubskrybuj, a nie przegapisz następnych filmów.
Potrawa ta jest doskonała również w wersji low carb, czyli bez makaronu. Warto spróbować, gorąco polecam.